Jeny.
Mówisz, że to twój, to twój pałac, Napster, nie?
Tak, to jest
<laughs>
Coś...
moje złoto, jak widzicie, moje
Wow.
Nie dotykajcie tego złota.
piękne złoto. Jak to, jak to moje?
Z doświadczenia wiem, że wolisz tego nie robić.
A, o patrz, twój brat tam.
Dobra, to lepiej, lepiej nie dotykaj. Ale ja jestem jego bratem.
A to drugi, no to wasz, wasz tam trzeci brat jest.
Nie, nie. Nie
Widać.
Chodź, stary.
mam.
Podobny.
Co?
To się nie zgubcie.
A
Gdzie,
O, to
gdzie jest?
a gdzie ty jesteś?
Lepiej blisko.
Gdzie ty poszłaś?
Halo? O, tu jest.
Ciemno!
U.
O tu, dobra.
Tutaj.
Wow.
Wow.
Ech, co to
Tak.
Okej.
za klocki?
Nieważne. Ważne jest to, że drzwi są otwarte.
A, okej,
O, Stefan.
Okej.
dobra.
Witaj, Stefan.
<laughs>
A tu Mirek,
O, Maciek.
Co tam jest?
nie, nie, nie wiem, ale to...
O, to jest Maciek. To pieprzy.
Nie żeby coś, ale te szkielety trochę na sztuczne wyglądają.
Ej. Ej, widzicie to?
Nie idź w stronę światła.
Świeci się.
Uuu!
O,
Światełko w tunelu.
ech, gorąco się zrobiło.
Jakaś mapa.
Co ty pieprzysz? A jak jest idealnie.
E,
No i co tam jest?
e, kartka.
Aha.
Jakaś karta.
This is the map.
O.
Co?
Co na niej jest?
No, to pokazuje, że mamy jakiś punkt, czekaj. Gdzieś tam w dżungli, gdzie byliśmy.
Ech, no.
Jeśli się nie mylę, bo tutaj to tak ciężko z orientacją.
Mm. Okej. Ja to nie wiem, to, to tyle z tej
Nie.
Nie no, nie podpalcie się, bo tu się wiesz, zobaczymy co będzie, nie?
gorąco.
Bo to...
Ech, ale...
Okej.
Myślę, że możemy już wychodzić raczej.
Ech,
Nie, chyba że chcecie się spalić w tym gorącu.
nie, nie, nie.
No i znowu jesteś nienormalny.
A to wulkan ci nie wystarczył?
No i
Ech,
Idziemy.
znowu to robi.
Idziemy.
chodź.
Idź. No ja! Zabierzcie mnie z nich, od nich. Pomocy.
Ale marudzisz.
Pieniądze.
Oni palą pieniądze.
Zaraziłaś się ode mnie tym marudzeniem, co?
Pieniądze to zło.
Nie mogę z nimi. Leon, weź coś z nimi zrób.
Ja nic nie zrobię.
No zrób coś.
Ja nic nie zrobię. Nie, nie strzelajcie. Nie ruszajcie. Pokaleczymy. Wszyscy.
Te, już ci pokazuję twojego brata. Gdzie on tu leżał? O, tu leży, widzisz, podobny do ciebie. To jest Marcinek.
Nie, nie, nie jest. Marcinek.
Widać.
Jaki Marcinek? To jest Józek.
Odcinek.
O Boże.
Jest co jeszcze?
O.
Jak ma lepiej tym, jaki był mój trzecim bratem.
Ech. Ale tam śmierdziało, nie wiem.
Znaczy drugim.
Może
Mm.
Tak.
to, jak to były prawdziwe trupy.
To się umyj.
Nie wiem. Aha.
Um,
To
A to...
Sam się...
nie, to myślę, że od ciebie bardziej.
was już opuszczę.
My wszyscy śmierdzimy. Jak się nie
Co?
Co?
Czemu?
kąpieliśmy przez kilka tygodni.
Nieprawda.
Ja się wczoraj kąpałem.
Ja też.
Zamknij mordę już!
Nie, w błocie się nie liczy.
Ech.
Ja mówię o rzece.
Aż...
Rzeka tym bardziej śmierdzi.
Właśnie nie.
A
A może
Tak.
już sobie pójdę, a wy
Wiesz...
Ale czemu?
możecie zostać.
No, czemu?
Um, muszę jeszcze coś załatwić.
Ale tak...
Tak teraz?
Po prostu idziesz?
Bez nas?
Najpierw mleko, a potem płatki.
Pewno sobie poradzicie, skoro dotarliście tutaj. Pewno zobaczymy się jeszcze kiedyś.
No, dobra, no to jak musisz, to leć, mamo.
Mam nadzieję.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
Cześć.
Eś.
Stara po, po płatki poszła.
<laughs>
<laughs>
No, to się spojrzę.
A stary?
Ale nie uważasz, że...
Twój stary to był zajebisty.
Dobra.
Nie uważasz, że to dziwne?
Znaczy,
Nie zgadzam się.
Serio?
no tak trochę też
Taki trochę
no właściwie nigdy nie była taka idealna jakaś. Czasem coś robiła takiego, no czasem nie, nie no, może nie, że nienormalna, ale czasem po prostu robiła
normalna.
Niby geny nie te same, a ile macie po niej?
dziwne rzeczy.
Zwłaszcza ty.
Co, co? Włosy. Bo chciał być jak mama.
Ja o zachowaniu mówię.
Nie, pamię nie pamiętam już, wiesz, bo dawno te włosy miał przefarbowane.
Ja o zachowaniu mówię.
Ale, ale włosy pofarbowane to ma Ren tak jak mama, ale kolor włosów to ty masz ewidentnie po mamie.
A, okej.
Masz kartę.
No, <laughs> to jak widać. No o, dobra, to nie wiem, w sumie tak trochę się ściemnia patrzę.
Ciemno.
Yy, to może chcemy gdzieś obóz rozbić?
No, w sumie dobry pomysł.
To jest dobry pomysł.
Bo tak.
Tak.
No, tylko chodźcie tam pod las.
Zróbmy to. Jak bud Bob budowniczy. Let's do this.
Chodźmy pod las i zróbmy obozowisko.
Boże. Ty się nie porównuj do takich ludzi.
Zrobimy fortecę tu.
Dobra, koniec.
Okej, już.
Koniec.